Hmm? F. Jak?
Daleko, za najwyższymi szczytami, w dolinie pełnej zieleni, jest kraina niezmieniona przez wieki. Wiatr tam jest łagodny, a niebo szerokie. To kraina smoków, niebołazy. Miejsce to jest pełne radości i nieskończonych przygód.
Ruda, dawaj, chodź, zobaczymy, jak Firo znów próbuje.
Robotę mam. Orzechy same się nie pozbierają.
Jakie orzechy, Ruda! Przecież to jest dużo, dużo ważniejsze.
No dobra. Niech ci będzie. Idę.
To i tak się nie uda. Ale machnę skrzydłem. Jak starsze smoki to robią. Czy wystarczy machać skrzydłami? Stąd nie wystartuję. Spróbuję ze wzniesienia.
Rozwiń skrzydła, napnij ogon, przestań się trząść.
Ja tego nie kumam w ogóle.
Panowie, wygląda na to, że wiatr się wzmaga. Skrzydła szeroko, ogony nisko, albo wylądujecie w krzakach.
Tak jest. Wiatr pomoże mi wystartować.
Matko Orzechowa, on na serio leci.
Skrzydła działają. Widzę cały las. A tam? O raju, ale z góry wszystko wygląda magicznie.
Mówiłem? Mówiłem, że się uda. Ja zawsze mam rację.
A tak się ląduje. Tak jest. Mogę dawać lekcje.
I tak kończy się nasza dzisiejsza przygoda. Opuszczamy niebołazy, krainę skrzydeł, wiatru i wielkich marzeń. Chociaż nie każdy smok jeszcze lata, to każdy ma w sobie coś, co tylko czeka, by wzbić się w górę.